Dzisiejsze media, z których masowo, powszechnie korzystają dzieci, wydawałoby się, że dbają o ich ochronę, ochronę wizerunku, o bezpieczeństwo, o to, żeby treści przez nie tworzone nie trafiały w niepowołane ręce. Niestety regulaminy, które są przygotowywane do mediów społecznościowych, do różnego rodzaju serwisów, często są pisane językiem prawniczym, skomplikowanym, takim, którego nie rozumieją przeciętni użytkownicy internetu, a co dopiero dzieci. Uważam, że istotnym postulatem powinno być przekształcenie prawniczego języka, jeśli nie na prosty język dla dzieci, to przynajmniej dla odbiorców w najniższym wieku akceptowanym przez konkretny serwis, albo żeby funkcjonowały na przykład w dwóch formach, czyli w formie prawnej, dostępnej dla prawników i dla wszystkich obywateli, ale również w formie dziecięcej, uproszczonej, tak żeby dzieci mogły zdecydować samodzielnie, czy chcą z danego serwisu korzystać na określonych zasadach.